Jesteśmy na kolekcji odmian firmy Bejo, gdzie postanowiliśmy sprawdzić, co potrafią poszczególne odmiany. Testem dla odmian cebuli było prowadzenie uprawy na polu bez jakiegokolwiek deszczowania, z podawanie, podawanie wodą dzięki liniom kroplującym, łącznie z nawozami, czyli fertygacja, oraz typowe nawożenie z deszczowaniem za pomocą działka. Pomysł na fertygację praktycznie powstał dwa lata temu. Zrealizowaliśmy go dzięki firmie Bejo. Głównym czynnikiem jest ograniczenie możliwości w nawadnianiu. Dzięki użyciu taśm kroplujących mamy oszczędności wody albo w ogóle możliwość nawadniania przy braku możliwości nawadniania z działki, z działka, kiedy dochodzi do takich sytuacji w momentach zbyt silnego wiatru czy w momencie zbyt wysokich temperatur. Mając część plantacji właśnie na kropelce, mamy możliwość lepszego wykorzystania źródła wody, którym dysponujemy. Dzięki temu możemy po prostu zwiększyć areał w gospodarstwie. Jeśli mówimy o fertygacji, po prostu mówimy o lepszym wykorzystaniu nawozów, ponieważ w tym systemie używamy nawozów całkowicie rozpuszczalnych w wodzie. To jest saletr wapniowych. Jeśli mówimy o jarze, jest to jara liwa kalcinit oraz nawozów wieloskładnikowych, pełnorozpuszczalnych z, grupa, z grupy Superba, Superba czerwona, Superba brązowa i ta najbardziej potasowa Superba zielona Forte. Doświadczenie i wyniki z niego zapowiadają się bardzo interesująco. Przez cały okres wegetacji widzieliśmy różną kondycję cebuli, jej szczypioru. Generalnie na fertygacji udało nam się uzyskać wyższą, większą wielkość szczypioru, większą masę wegetatywną, która, jak się najprawdopodobniej okaże, pozwoliła nam zbudować bardziej dorodne cebule. Liczyć, dzięki temu możemy liczyć na wyższy plon.
Fertygacja jest również związana z kosztami. Musimy powiedzieć, że na hektarze cebuli jest to około szesnaście kilometrów linii kroplującej, gdzie ten koszt jest na poziomie powiedzmy około trzech i pół tysiąca złotych w zależności od linii kroplującej. I teraz przekładając to na zwyżkę plonu, musimy sobie odpowiedzieć, czy warto nam wchodzić w taki kosztowny zabieg, czy nie. Wydaje mi się, że na części plantacji w gospodarstwie tak, ze względu na to, że możemy lepiej wy- wykorzystać źródło wody, którym dysponujemy. Jesteśmy na kwaterze tradycyjnej, czyli wszystkie nawozy posypowe plus woda za pomocą deszczowni szpulowej. Chciałem zaznaczyć, że współpraca tutaj w tym doświadczeniu Jary zaczęła się końcem kwietnia, gdzie już cebula była posiana i część nawozów już było wysypane. Jednym z tych nawozów było to posiewna aplikacja nawozu Yara Mila Complex w ilości czterystu pięćdziesięciu kilogramów na hektar. Później w sezonie wraz z postępującym wzrostem roślin i deszczowaniem wpłukiwaliśmy ten nawóz w głąb gleby. Kolejnymi dwoma nawozami, które tutaj zostały zaaplikowane pogłównie, to Unika Calcium w dwóch dawkach, pierwszego i ostatniego czerwca. Plantacja praktycznie do dwudziestego któregoś czerwca, dwudziestego chyba drugiego czy trzeciego była prowadzona tak samo. To znaczy cała pla-, cała plantacja była nawożona z działkiem. Linie kroplujące zostały uruchomione, z tego co pamiętam, dwudziestego piątego czerwca i w tym momencie zaczęliśmy obserwować różnicę we wzroście tej części na deszczowni szpulowej, na działku, w tej części nawadnianej liniami kroplującymi wraz z nawozami i tej części, która od powiedzmy połowy czerwca była już nienawadniana. W założeniach miała być ta część w ogóle nienawadniana, jednak niestety nie mielibyśmy tutaj co pokazać, bo po prostu cebuli by w takim układzie nie było.